Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą konferencję. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny mogę spotkać się ze środowiskiem kardiologów, a także pacjentów kardiologicznych, chociażby z tego względu, że Senacka Komisja Zdrowia bardzo wnikliwie przygląda się problemom osób chorujących na choroby układu krążenia. Podejmujemy szereg różnych tematów, niekoniecznie związanych tylko z aktami prawnymi, ale także z bieżącymi wydarzeniami i problemami. Niewątpliwie schorzenia układu krążenia są największym wyzwaniem zdrowia publicznego, z tego względu, że śmiertelność spowodowana schorzeniami układu krążenia jest najwyższa w Polsce, sięga czterdziestu kilku procent, ale dodatkowo jeszcze mamy wyraźny problem z przedwczesną umieralnością ludności i w tej przedwczesnej umieralności możemy wiele zdziałać, ponieważ działania profilaktyczne potwierdzone naukowo i potwierdzone także przez obserwacje innych krajów zdecydowanie poprawiają sytuację z, ze zgonami, dlatego też tak bardzo mocno na Komisji Zdrowia postulujemy i wspieramy wszelkie działania, które mają na celu zapobiegać, a nie tylko leczyć schorzenia układu krążenia. Umieralności, której można by zapobiegać, która jest spowodowana właśnie przyczyn-, przyczynami możliwymi do uniknięcia, a więc za, poprzez zapobieganie, ocenia się, że można zredukować nawet o osiemdziesiąt procent, a więc jest to naprawdę duże wyzwanie. Biorąc pod uwagę fakt, że śmiertelność z powodu schorzeń układu krążenia była w Polsce na pierwszym miejscu, niechlubnym pierwszym miejscu ilości zgonów, a dodatkowo w ostatnim roku została powiększona prawie o siedemnaście procent, no napawa nas dużym, dużym lękiem i obawą, w jaki sposób zorganizować teraz system opieki zdrowotnej, tak aby ta dostępność do lekarza kardiologa i oddziału kardiologicznego zdecydowanie się poprawiła. Na komisjach senackich interesowaliśmy się takim programem jak K O S Zawał, który został teraz po pilotażu oceniony bardzo pozytywnie i wyniki osób, które biorą udział w tym programie, zdecydowanie się poprawiły, zmniejszyła się także śmiertelność. To dowodzi tego, jak ważne są te programy zdrowotne i jak ważna jest kompleksowa opieka.
Zajmowaliśmy się także problemem pacjentów z chorobami układu krążenia w czasie epidemii koronawirusa. Dostrzegliśmy ten problem braku dostępności do lekarzy kardiologów, do wczesnej diagnostyki i profilaktyki, co niestety przełożyło się na te niechlubne wyniki pogorszenia i wzrostu śmiertelności. Ale w związku z koronawirusem widzimy także nowe wyzwanie w tym obszarze, a mianowicie powikłania pokowidowe jasno pokazują, że jedną z przyczyn są również zaburzenia chorób serca i naczyń, zakrzepice. I tutaj kwestia rehabilitacji będzie kolejnym nowym wyzwaniem i myślę, że także przedmiotem naszych kolejnych posiedzeń w Komisji Zdrowia. Jako jedno z ostatnich posiedzeń i tematów, gdzie senatorowie dyskutowali, był temat Krajowej Sieci Kardiologicznej. Jest to nowy program zaproponowany przez Ministerstwo Zdrowia i w czasie posiedzenia Komisji Zdrowia rozmawialiśmy nie tylko z ekspertami, kardiologami, hmm, oczywiście także przedstawicielami Ministerstwa Zdrowia, ale były także obecne organizacje pacjenckie, które stale nam towarzyszą w naszych dyskusjach, przez co argumenty są różnorodne, padają z różnych środowisk i przez to dyskusja jest wielowątkowa i bardzo ciekawa. Jako wnioski z tej komisji wypłynęły dwa. Po pierwsze, e, oczywiście bardzo dobrze, że taki krajowy program powstaje, bo jest to niewątpliwie w związku z zachorowalnością ogromnie potrzebne i to, że środki finansowe zostaną skierowane do leczenia pacjentów ze schorzeniami kardiologicznymi, również doceniamy, ale jednak eksperci wskazywali na to, iż program jest głównie instytucjonalny, ukierunkowany na leczenie głównie chorób ostrych. Brakuje tej kompleksowości i absolutnie brakuje profilaktyki. Cały program raczej stanowi o leczeniu bardziej niż o profilaktyce i zapobieganiu. Dlatego też na senackich komisjach zdrowia bardzo e, mocno podkreślamy tą kompleksową usługę, kompleksowe wsparcie dla pacjentów, które także w opinii pacjentów e, jasno i precyzyjnie było podnoszone jako jeden z najsłabszych e, obszarów i ogniw wszystkich programów zdrowotnych.
Myślę, że dzisiejsze spotkanie i dzisiejsza konferencja pokaże kolejne nowe tematy, którymi warto będzie zajmować się także na komisji tutaj w Senacie. My jesteśmy otwarci. Ilekrok, ilekroć Państwo zechcecie podzielić się swoimi uwagami, poglądami, problemami dotyczącymi pacjentów ze schorzeniami układu krążenia, to będziemy gotowi do tego, aby tutaj taką dyskusję odbywać. Życzę Państwu owocnych obrad. Bardzo jeszcze raz dziękuję za możliwość uczestniczenia w tej konferencji. Dziękuję bardzo.